Na stadionie w Krośnicach rozegrano mecz piłki nożnej pomiędzy drużynami Płomieniem Krośnice a Victorią Zawonia. Drużyny grały między sobą po raz pierwszy, ale prawdopodobnie nie ostatni. Gospodarze wygrali 2-0.
Mamy przyjemność kontynuowania rozgrywek w A-klasie, w grupie drugiej. Gramy z przeciwnikiem, który jest na trzeciej pozycji, to jest Zawonia Wiktoria. Mają 18 punktów, jest to wymagający przeciwnik. My na dzień dzisiejszy zajmujemy 12. lokatę z tym dorobkiem 6 punktów, ale generalnie wszystkie mecze, które rozegraliśmy, te mecze były, że tak powiem, na styku, czyli finalizacja mogła być zgoła inna, mogliśmy tych punktów mieć więcej. Pracujemy nad tym, żeby wdrażać w następnych spotkaniach i poprawiać skuteczność szczególnie naszych akcji finalizacji, jeżeli chodzi o grę.
Boisko jest dość dobrze przygotowane, duży plac, chłopaki z Krośnic wyszli bardzo mocno nastawieni na pierwszą połowę, stąd też taki wynik, jak widzimy.
Klub Płomień Krośnice został reaktywowany w 2019 roku i działa już niecałe 3 lata. Po reaktywacji zmagania rozpoczął od rozgrywek w klasie B, a w poprzednim sezonie 2020-2021 awansował do A klasy.
Jak się gra w tej drużynie?
Mi się gra bardzo fajnie, dlatego tutaj przyszedłem. W sumie razem z kilkoma osobami zapoczątkowaliśmy tą reaktywację klubu. No i gramy tutaj do tej pory wszyscy razem. No, na razie jest bardzo fajnie. Gram na środku obrony, jestem kapitanem.
Rywalem Płomienia Krośnice w tym starciu był klub Victoria Zawonia, który po raz pierwszy przyjechał na krośnicki stadion.
Klub ma swoją tam jakoś, wcześniej był tak zwany Sędzice się to nazywało, teraz to się tamten klub jakby został zlikwidowany, powstał w 2009 roku klub, który się tak nazywa. No i cóż więcej, no gramy od C klasy zaczynaliśmy poprzez B, awans do A klasy, później spadek do B klasy i ponownie jesteśmy w A klasie.
W Zawoni gram praktycznie od początku istnienia klubu, to będzie 11 rok. No i tutaj mamy taką ekipę wspólnych znajomych, z których znamy się od klas licealnych i jeszcze młodszych i razem gramy hobbystycznie w piłkę.
Trener Płomienia Krośnice Artur Stolarek zapowiada już kolejne piłkarskie emocje, które są ważne dla mieszkańców Krośnic.
Każdy mecz to wydarzenie i też jakby forma szczęścia takiej lokalnej tutaj społeczności, bo przychodzą, kibicują, żyją tymi spotkaniami. I myślę, że z naszej strony będziemy robić wszystko, żeby jednak te wyniki były zgoła inne, lepsze.
W kolejnym spotkaniu Płomień Krośnice zmierzy się z Zorzą Pęgów w niedzielę 24 października. Echo24, Nina Jewtuszenko.